Tu, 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 ru, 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 tu, tu, ru, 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 tu, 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 ru, ru, ru. Tu, ru. Dobra, Tymek.
Tak.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, go!
O nie! To był, to był gówniany, wiesz. Tam jest jakiś bunkier! Staś, a czy... Kurna.
Staś! Staś!
Przepraszam, grałem przed chwilą ze Stasiem w Garry's Moda. E, tam był bunkier miał. Z bunkier.
Bunkier.
O, jest bunkier, bunkier, bunkier.
Czekaj.
O, co, co, co się... Mm. Ach tak, jeden punkt. To jest taka skrytka preperska, tylko że... No. Tylko że... Skrytka preperska...
No nie pomogę!
Czekaj. Yy... Byłem pijany, okej? Jak jesteś pijany w Far Cry, to musi udawać pijanego.
Okej.
<laughs> Pierwsze co widzę...
Jestem w skale.
Kurde, pierwsze co widzę... Pierwsze co widzę, jak wychodzę z tego, z bunkra, to twoje ciało, jak ty to ty spadający na dół.
Drzewulec, skurwylec.
Czy jak się... A nie to! Nie to!
<laughs> Dobra, przejmuję, przejmuję, przejmuję! O kurde! <laughs>
Chciałem, zapomniałem, jak się zmieniało broń i klikłem E.
O kurna, umieram. Myślałem, że uda mi się przejąć go jeszcze. Nie, <laughs> udało się. Tu, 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 ru, ru, tu, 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 ru, ru, tu.
Dobra, kurna, obrzucę ich tym przylepianym C cztery. O! O mój Boże! A, to idzie!
Mm, tylko, że teraz nie możemy jeszcze.
No.
Bo jazz nie mamy. Ty mnie...
<laughs>
Co ty przylepiłeś?
A taki, taki, taki fajny ten.
Nic nie widzisz, co nie?
Co?
Nic nie zobaczyłeś. Co zrobiłem?
Czy ty bierzesz to auto jako zakładnika? O kurna, jedzie te! O, widzę to. Ale chuj z tym! Gonna Build the Castle leci w radiu.
Brick, stone by stone, love is in the man.
Tymek. Jedź prosto, nie zatrzymuj się. O, zakładnicy! O, zakładnicy i snowboard.
<laughs> O kurna! <laughs> Kurna, ciul z, z, z tym autem. <laughs> Okej, dobra, zostawmy ich, zostawmy ich, chwilę, zostawmy ich. Gonna build it brick by brick, stone by stone.
Człowiek.
<laughs> O kurwa.
Co teraz?
A co, o co chodzi? Kurwa nie!
Przejechał cię.
A, a! Utknąłeś pod kołem. Co się stało? Co się stało?
Zabiłeś tego typa i spadłeś z klifu. Naprawdę.
My jesteśmy tak blisko i kurde się wyjebaliśmy.
Papa, ludzie. Z klifu, z klifu, z klifu.
Wiesz co, czekaj, mam lepszy pomysł. Michał, pamiętaj mnie jako Tim Sosman.
Idę za tobą.
Uuu, mój Boże, z górki. O, szedłem z helikoptera!
Ło!
O! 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 Pali się, kurde! O mój Boże! O! O! Oj, chuj, nie żyją. O! <laughs> To nie wyglądało! Ty kurde, jesteś tego, jesteś powalony i potem umarłeś.
To jak przygotuj się na drift.
Drift? Co masz na myśli, drift?
To.
Okej.
Ale chujowe ty. Lecisz, lecisz, lecisz.
A, lecisz, tak? Lecisz! <laughs> Leć! Tak, kurde, no psa zabiłeś.
<laughs> Mój Boże.
<laughs>
Co ty robisz, Miło?
Dałem ci amunicję.
Dziękuję. Dam ci amunicję. Nie, moje bomby rurowe!
Bombowa rura.
Nie! Dlaczego? Nie. Mia, możemy nie rozwalać rzeczy. Ja nie chcę, żeby ona się wkurzyła na nas.
A jesteśmy w regionie Jacoba.
Jesteśmy w regionie, że S N?
Tak. Zobacz co na mapę.
Gówno prawda!
Off!
No i chuj, idę sobie rosołek robić, zaraz będę.
<laughs> Jebaniutki, poszedł sobie rosołek robić. <laughs> O kurwa. Idę się ruszać, idę. Oh, man. Well, that sucks.
And then she met the Father.
Spotkała ojca? Serio? Wow, mam ojca! Nie uciekł do Meksyku,
U
He gave her hope and confidence.
jej!
e, nie, jest królem kartelu, let's go!
Father showed her how special she was, full of love and life.
<laughs> Let's go!
I will give you purpose. I will set
trzysta sześćdziesiąt no scope, trzy, dwa flip.
Мы на месте.